Cześć, jestem dr Anna Kowalska, ginekolog i specjalista do spraw zdrowia intymnego kobiet. Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyczy aż 75% kobiet przynajmniej raz w życiu, o kandydozie pochwy, potocznie zwanej grzybicą. Zdecydowałam się na ten temat, ponieważ w ostatnich miesiącach zauważyłam wyraźny wzrost liczby pacjentek zgłaszających się z nawracającymi infekcjami grzybiczymi. Widzę też, jak wiele kobiet błędnie próbuje radzić sobie z tym problemem, często pogarszając stan swoich dróg rodnych. Możliwe, że ty też już doświadczyłaś tego nieprzyjemnego swędzenia, pieczenia czy białawych upławów o konsystencji twarogu. A może zastanawiasz się, dlaczego kandydoza powraca do ciebie jak bumerang, mimo stosowania różnych preparatów? Dzisiaj pokażę Ci 5 prostych kroków, które możesz zastosować w domu, aby nie tylko pozbyć się aktualnej infekcji, ale przede wszystkim zapobiec jej powrotowi. To nie są magiczne sztuczki. To medycznie potwierdzone metody, które stosuję w swojej praktyce od lat. Zanim przejdziemy dalej, zachęcam Cię do subskrypcji kanału i napisania w komentarzach, czy kandydoza to problem, z którym już się mierzyłaś. Dzięki temu będę mogła tworzyć więcej treści, które rzeczywiście Ci pomogą w dbaniu o zdrowie intymne. Zacznijmy od tego, co to właściwie jest kandydoza i dlaczego tak często wraca. W mojej praktyce spotkałam już tysiące kobiet, które mówiły mi: Pani doktor, myślałam, że to normalne, że czasem tam swędzi, albo przecież to tylko drożdżaki, same przejdą. Pozwólcie, że opowiem Wam o Marii, 34-letniej pacjentce, która przyszła do mnie po 3 miesiącach walki z nawracającą kandydozą. Stosowała różne preparaty z apteki, myła się antybakteryjnymi żelami, nosiła codziennie wkładki higieniczne dla pewności. Rezultat? Stan się pogorszył, a infekcja wracała co kilka tygodni. Kandydoza to zakażenie wywołane przez drożdżaki z rodzaju Candida, najczęściej Candida albicans. Te mikroorganizmy naturalnie występują w naszym organizmie, ale gdy równowaga zostaje zachwiana, zaczynają się niekontrolowanie namnażać. Rozpoznasz kandydozę po charakterystycznych objawach. Intensywny świąd sromu i pochwy, szczególnie nasilający się wieczorem pieczenie podczas oddawania moczu białawe upławy o grudkowatej konsystencji, przypominającej twaróg zaczerwienienie i obrzęk warg sromowych. Ból podczas współżycia. Ale uwaga! To właśnie tutaj popełniamy pierwszy błąd. Wiele kobiet ignoruje te sygnały albo bagatelizuje je, mówiąc sobie, to przejdzie samo. Maria robiła dokładnie to samo przez miesiące. Drugi częsty błąd to samoleczenie bez diagnozy. W aptece kupujemy pierwszy lepszy preparat przeciwgrzybiczny, stosujemy go kilka dni, objawy ustępują i myślimy, że problem rozwiązany. Tymczasem często nie dochodzimy do przyczyny, przez co infekcja wraca. Trzeci błąd to nadmierna higiena. Po wystąpieniu objawów kobiety zaczynają intensywnie myć się antybakteryjnymi preparatami, używać wkładek higienicznych dla czystości, stosować płukanki. To wszystko jeszcze bardziej zaburza naturalną florę bakteryjną pochwy. W gabinecie często słyszę: doktor, przecież dbam o higienę, jak to możliwe?
Otóż to właśnie może być przyczyną problemu. Nasza pochwa to niezwykle delikatny ekosystem, gdzie panuje określone pH i żyją pożyteczne bakterie z rodzaju Lactobacillus. Gdy ten system zostanie zaburzony, drożdżaki otrzymują idealną szansę na rozwój. Sygnały alarmowe, których nie wolno ignorować. Nawracające infekcje, więcej niż 4 epizody w roku, objawy utrzymujące się pomimo leczenia, nieprzyjemny zapach upławów, gorączka towarzysząca infekcji, ból w podbrzuszu. Anna, inna moja pacjentka, przez rok ignorowała nawracające infekcje. Gdy w końcu trafiła do mnie, okazało się, że ma cukrzycę, która znacznie zwiększa ryzyko kandydozy. To pokazuje, jak ważna jest właściwa diagnostyka. Kandydoza nie jest tylko problemem higienicznym. Może sygnalizować osłabienie odporności, zaburzenia hormonalne, cukrzycę, a nawet być skutkiem stresu chronicznego. W moim gabinecie zawsze pytam o styl życia, dietę, stres, przyjmowane leki. Pamiętajcie, wasz organizm przez te objawy próbuje wam coś powiedzieć. Kandydoza to często znak, że coś w waszym organizmie wymaga uwagi. Może to być za dużo stresu w pracy, niewłaściwa dieta bogata w cukry, antybiotykoterapia, która zaburzyła florę bakteryjną, czy zmiany hormonalne. Najważniejsze, co chcę wam dzisiaj przekazać. Nie lekceważcie tych objawów i nie próbujcie walczyć z nimi na własną rękę bez zrozumienia przyczyn. Kandydoza, która wraca, to nie przypadek. To sygnał, że wasza równowaga intymna potrzebuje kompleksowej opieki. W następnym rozdziale opowiem wam dokładnie, skąd się bierze ta kandydoza i dlaczego tak często powraca, nawet gdy wydaje się, że już się jej pozbyłyśmy. Teraz, gdy już wiecie, jak rozpoznać kandydozę, czas zrozumieć, dlaczego ten problem tak często powraca. To kluczowa wiedza, która pozwoli wam skutecznie się z nim uporać. W moim gabinecie najczęściej słyszę pytanie: Pani doktor, przecież brałam leki, dlaczego to wróciło? Odpowiedź nie jest prosta, bo kandydoza to nie jest jednorazowy problem do szybkiego rozwiązania, to sygnał, że coś w organizmie wymaga długofalowej zmiany. Zacznijmy od podstaw. Wasza pochwa to niezwykle mądry system, który sam się reguluje. W zdrowym środowisku pochwy żyją pożyteczne bakterie Lactobacillus, które produkują kwas mlekowy, utrzymując pH na poziomie 3,8-4,5. To kwaśne środowisko naturalnie hamuje rozwój patogennych mikroorganizmów, w tym drożdżaków Candida. Gdy ta równowaga zostaje zachwiana, drożdżaki otrzymują idealną okazję do namnażania się. Ale co właściwie tę równowagę zaburza? Antybiotyki. Podwójny miecz w walce z infekcjami. Opowiem Wam o Katarzynie, która przyszła do mnie z nawracającą kandydozą po kilku cyklach antybiotyków na infekcje dróg moczowych. Antybiotyki, niszcząc bakterie chorobotwórcze, jednocześnie eliminują pożyteczne Lactobacillus. Bez tej naturalnej ochrony drożdżaki szybko kolonizują pochwę. Jeśli musicie przyjmować antybiotyki, już pierwszego dnia rozpocznijcie suplementację probiotykami dopochwowymi. To jeden z najważniejszych kroków profilaktycznych. Hormones, niewidoczni władcy waszego zdrowia intymnego.
Zmiany hormonalne to druga najczęstsza przyczyna kandydozy. Estrogeny wpływają na ilość glikogenu w komórkach pochwy. Im więcej estrogenu, tym więcej pożywienia dla drożdżaków. Dlatego kandydoza często pojawia się przed miesiączką, wzrost progesteronu, w ciąży, wysokie poziomy estrogenów. Przy stosowaniu hormonalnych środków antykoncepcyjnych w okresie menopauzy wahania hormonalne. Beata, 28-letnia pacjentka, zauważyła, że kandydoza pojawiała się regularnie tydzień przed miesiączką. Po wprowadzeniu zmian w diecie i suplementacji udało się przerwać ten cykl. Dieta – słodka pułapka dla drożdżaków. Tu dotykamy bardzo ważnego tematu. Drożdżaki Candida uwielbiają cukry proste. Dieta bogata w słodycze, białe pieczywo, fast food to dosłowne karmienie infekcji. W moich badaniach zaobserwowałam wyraźną korelację między wysokim spożyciem cukrów a nawracającą kandydozą. Marta, cukierniczka z zawodu, cierpiała na chroniczne infekcje grzybicze. Dopiero gdy ograniczyła spożycie słodyczy w pracy i zmieniła dietę, problem się ustabilizował. Stres. Cichy zabójca odporności. Stres chroniczny obniża odporność lokalną pochwy. Kortyzol, hormon stresu, wpływa na równowagę pH i zmniejsza aktywność układu odpornościowego. Dlatego kandydoza często pojawia się w okresach intensywnej pracy, problemów osobistych czy przeprowadzek. Justyna, prawniczka pracująca 12 godzin dziennie, zgłosiła się z nawracającymi infekcjami. Dopiero po wprowadzeniu technik relaksacyjnych i zmianie stylu życia udało się przerwać błędne koło. Syntetyczna bielizna i środki higieniczne, codzienne zagrożenia bielizna z materiałów syntetycznych, szczelne leginsy, wkładki higieniczne na co dzień tworzą ciepłe, wilgotne środowisko idealne dla drożdżaków. Dodajmy do tego agresywne żele do higieny intymnej, płukanki, perfumowane środki i mamy idealną receptę na zaburzenie równowagi. Inne schorzenia, często ukryte przyczyny cukrzyca, choroby autoimmunologiczne, niedobory witamin, szczególnie D3, B12, problemy z tarczycą, wszystko to może sprzyjać nawracającej kandydozie. Dlatego przy chronicznych infekcjach zawsze wykonuję szerszą diagnostykę. Mit o zakażeniu od partnera. Często słyszę, to pewnie od męża się zaraziłam. Kandydoza to zazwyczaj nie jest zakażenie przenoszone drogą płciową. To efekt zaburzenia waszej wewnętrznej równowagi. Partner może być nośnikiem, ale główna przyczyna tkwi w waszym organizmie. Błędne koło nawracających infekcji. Oto jak wygląda błędne koło: kandydoza, leczenie, pozorne wyleczenie, brak zmian w przyczynach, powrót infekcji, ponowne leczenie, frustracja, stres, osłabienie odporności, jeszcze częstsze infekcje. Żeby przerwać ten cykl, musimy działać na przyczyny, nie tylko na objawy. W następnym rozdziale pokażę Wam dokładnie, jak to zrobić. Przedstawię 5 konkretnych kroków, które możecie zastosować już dziś w domu. Teraz przejdziemy do najważniejszej części, konkretnych działań, które możecie podjąć w domu.
Te kroki opierają się na mojej 15-letniej praktyce i najnowszych badaniach naukowych. Pamiętajcie, to nie zastępuje wizyty u lekarza, ale znacznie zwiększa szanse na skuteczne pozbycie się problemu. Krok 1. Przywrócenie kwaśnego pH pochwy. Wasz pierwszy sojusznik. Zaczniemy od podstaw. Przywrócenia naturalnego środowiska pochwy. Drożdżaki nie znoszą kwaśnego pH poniżej 4,5, dlatego ten krok jest fundamentalny. Domowe płukanki z octu jabłkowego. Rozpuśćcie 2 łyżki naturalnego, niefiltrowanego octu jabłkowego w 1 litrze ciepłej, przegotowanej wody. Stosujcie do płukania zewnętrznych narządów płciowych raz dziennie przez 7-10 dni. Ocet jabłkowy zawiera kwas octowy, który szybko obniża pH i tworzy nieprzyjazne środowisko dla drożdżaków. Magdalena, 42-letnia pacjentka, stosowała ten sposób przez tydzień i już po 3 dniach zauważyła znaczną poprawę. Świąd ustąpił, a upławy zaczęły się normalizować. Krok 2. Probiotyki. Odbudowa armii ochronnej. To krok, którego nie może zabraknąć. Musicie odbudować populację pożytecznych bakterii Lactobacillus. Probiotyki doustne. Wybierzcie preparaty zawierające szczepy Lactobacillus rhamnosus i Lactobacillus reuteri w ilości minimum 10 miliardów CFU dziennie. Stosujcie przez minimum 30 dni. Probiotyki dopochwowe, globulki lub kapsułki dopochwowe z żywymi kulturami bakterii. Stosujcie zgodnie z instrukcją, zazwyczaj przez 6-10 dni. Naturalny jogurt. Codziennie spożywajcie 1 kubek naturalnego jogurtu bez dodatku cukru, zawierającego żywe kultury bakterii. Niektóre kobiety stosują też jogurt miejscowo. Jedna łyżka na tamponie wprowadzona na 2 godziny. Krok trzeci. Dieta przeciwgrzybicza. Odetnijcie pożywienie dla drożdżaków. Ten krok często decyduje o sukcesie leczenia. Drożdżaki żywią się cukrami, więc ograniczenie ich dostępu do pożywienia znacznie przyspiesza wyzdrowienie. Wyeliminujcie na 2-4 tygodnie cukier i słodycze, białe pieczywo i produkty z białej mąki, alkohole, szczególnie piwo i słodkie wina. Owoce o wysokim indeksie glikemicznym, banany, winogrona, daktyle. Przetwory z wysoką zawartością cukrów. Wprowadźcie więcej. Warzyw o działaniu przeciwgrzybiczym, czosnek, cebula, kapusta. Olejów omega-3, ryby morskie, olej lniany. Przypraw o działaniu antyseptycznym, oregano, tymianek, rozmaryn. Zielonych warzyw liściastych. Ewa, która cierpiała na kandydozę przez 6 miesięcy, po wprowadzeniu diety przeciwgrzybiczej była wolna od objawów już po 3 tygodniach. Krok 4. Naturalne środki przeciwgrzybicze. Siła natury w walce z kandydozą. Olej z oregano. Zawiera karwakrol, potężny związek przeciwgrzybiczny.
2-3 krople na szklankę wody 2 razy dziennie przez 10-14 dni. Czosnek. Jedzcie 2-3 ząbki czosnu dziennie lub przyjmujcie suplement 600-900 mg alicyny dziennie. Czosnek ma silne właściwości przeciwgrzybicze i wzmacnia odporność. Olej kokosowy. Zawiera kwas kaprylowy i laurynowy o działaniu przeciwgrzybiczym. 1-2 łyżki dziennie. Można też stosować miejscowo na zewnętrzne narządy płciowe. Kurkuma. Potężny przeciwutleniacz i środek przeciwzapalny. 1 łyżeczka proszku dziennie, najlepiej z pieprzem czarnym dla lepszej przyswajalności. Krok 5. Zmiana nawyków higienicznych i odzieżowych. Stworzenie nieprzyjaznego środowiska dla drożdżaków. Bielizna. Noście wyłącznie bawełnianą bielizną, zmieniajcie ją codziennie. Pierzcie w wysokiej temperaturze, minimum 64, z dodatkiem sody oczyszczonej. Higiena. Mycie raz dziennie łagodnym, bezwonnym żelem o pH 3,5, 5,5. Rezygnujcie z wkładek higienicznych na co dzień, płukanek, dezodorantów intymnych. Odzież. Unikajcie obcisłych spodni, rajstop, syntetycznych materiałów. Wybierajcie luźną odzież z naturalnych tkanin. Sen i relaks. Śpijcie minimum 7 godzin, praktykujcie techniki relaksacyjne. Stres znacznie wydłuża proces leczenia. Kiedy koniecznie udać się do lekarza? Objawy utrzymują się pomimo 2 tygodni domowego leczenia. Wystąpi gorączka lub silne bóle. Pojawiają się nietypowe upławy z nieprzyjemnym zapachem. To już 4. epizod w ciągu roku. Pamiętajcie, te kroki to kompleksowe podejście, nie pojedyncze działania. Stosujcie je wszystkie jednocześnie przez minimum 2-3 tygodnie. Większość moich pacjentek zauważa poprawę już po kilku dniach, ale pełne wyleczenie wymaga czasu i konsekwencji. Najważniejsze, kandydoza to nie wyrok. Z odpowiednim podejściem możecie nie tylko się jej pozbyć, ale także zapobiec jej powrotowi na lata. Tak, doszłyśmy do końca naszej rozmowy o kandydozie. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie, że pozbycie się tego problemu to nie tylko kwestia zastosowania jednego leku czy preparatu, to kompleksowe podejście do waszego zdrowia intymnego. Przypomnijmy najważniejsze punkty z dzisiejszego spotkania. Po pierwsze, nie ignorujcie objawów kandydozy, wasz organizm przez nie komunikuje, że coś wymaga uwagi. Po drugie, zrozumienie przyczyn nawracających infekcji to klucz do skutecznego leczenia. I po trzecie, 5 kroków, które Wam przedstawiłam: przywrócenie kwaśnego pH, probiotyki, dieta przeciwgrzybicza, naturalne środki i zmiana nawyków, to sprawdzone metody, które pomogły już tysiącom moich pacjentek. Pamiętajcie, że każda z Was jest inna. To, co sprawdza się u jednej kobiety, może wymagać modyfikacji u drugiej. Dlatego tak ważne jest słuchanie swojego ciała i w razie potrzeby konsultacja z lekarzem specjalistą.
W moim gabinecie często widzę ulgi na twarzach kobiet, które wreszcie zrozumiały, że kandydoza to nie ich wina, nie brak higieny czy jakiś wstydliwy sekret. To po prostu sygnał, że organizm potrzebuje wsparcia w odbudowie naturalnej równowagi. Chcę Wam powiedzieć coś ważnego. Dbanie o zdrowie intymne to nie luksus, to konieczność. To fundament Waszego ogólnego samopoczucia, pewności siebie i jakości życia. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, bardzo proszę o subskrypcję kanału, zostawienie komentarza z Waszymi doświadczeniami lub pytaniami i podzielenie się tym filmem z przyjaciółkami i rodziną. Im więcej kobiet będzie miało dostęp do rzetelnej wiedzy medycznej, tym lepiej dla nas wszystkich. Pamiętajcie, nie jesteście w tym same. Kandydoza to problem, z którym można i trzeba walczyć skutecznie. Życzę Wam zdrowia i pewności siebie w dbaniu o siebie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.